Siema, siema, z tej strony Michałus, dzisiaj grałem Jailbreaka i słuchajcie, nadszedł nowy update, pięć, przez pięć dni do kupienia jest nowa limitka Iceborn. Dopiero chciałem właśnie nagrać po tej operacji Zniszcz Lód i właśnie y, po operacji Zniszczeniu Lodu doszła nowa limitka Iceborn. Dopiero chciałem nagrać po tym, a nie chciałem mi się nagrywać takie przed tym limitką właśnie, więc postanowiłem nagrać w ogóle. Ja w ogóle tak postanawiam... Dobra, wspomniałem od lajka. Ja w ogóle tak postanawiam zmienić nazwę kanału, ze względu na to tworzenie moich remixów czasami na Michałus z Michal Gamera w ogóle. Myślę, że moja nazwa powinna się wam też w ogóle spodobać. Dobra, jedziemy kupić tą limitkę, zobaczymy, jestem ciekawy, ile kosztuje. Cztery dni, przez cztery dni jest dostępna. Okej, sprawdzę. Ło, co to za nowy samochód? Ło, panie, panie! Sz- cena sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy. Ło, to jestem w stanie kupić. Zobaczymy, jak ono pędzi. Dobra, kupujemy limitkę. Cztery dni zostało na to. Trzy, dwa, jeden. I proszę bardzo, kupiliśmy nowy pojazd przez limitkę. Zobaczymy, jak on będzie jeździć. O cholera, chyba se spawnę. Gdzie ja mam? Gdzie ja mam ten limitowany samochód? Gdzie ja mam? Może z newest? O. O, dźwięk z Parisiana? Wow. Co to jest? Ale śnieżnie. Patrzcie na to, zobaczcie. Zaraz zrobimy speed test. Sprawdzimy speed test na tym Trade World właśnie. Czy jest testowanie prędkości samochodów. Dobra, trzy, dwa, jeden, testowanie prędkości. Kościół. Ile, ile, ile? Ja cię! Prawie trzysta on na godzinę! Dobra, dobra, to wszystko, to tyle wszystko z mojej strony. Chciałbym wam życzyć serdecznych, zdrowych, pogodnych i wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym roku, dwudziestym piątym. Nara!